Dzień dobry, bardzo, bardzo serdecznie Państwa witam. Witam na drugim spotkaniu przy mikrofonie. Tym razem jest to świąteczne spotkanie, spotkanie wokalistów, którzy na co dzień ćwiczą w naszym ośrodku kultury. U pani Joanny Krzyżak. Pani Asiu, witam serdecznie. <laughs> Kłaniam się nisko.
Niech ten wieczór będzie chwilą zatrzymania, wspomnieniem dzieciństwa, zapachem choinki i przypomnieniem o tym, co najważniejsze. Wybraliśmy dla Państwa tradycyjne kolędy i pastorałki, jak i piosenki, które powstają współcześnie. Ponieważ spotykamy się na początku nowego roku, życzę Państwu i Wam, drodzy uczestnicy moich zajęć, aby ten rok pozwolił Wam realizować wszystkie Wasze marzenia i plany. Niech ten rok będzie czasem nowych początków i odkrywania piękna w codzienności. Życzę Wam wokół siebie ludzi, którzy wnoszą do Waszego życia miłość i wsparcie.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie śpiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna To smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Powitajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, Matkę Jego, z godnością, z godnością. Niech tam wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Niech tam wszystkie dzwony grają, aniołowie zaśpiewają wesołą nowinę, nowinę. Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O kruszyno moja miła, ból ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O kruszyno moja miła, ból ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi.
Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Skrzypi wóz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komuś takiemu dzieciątku małemu, a komu takiemu dzieciątku małemu, cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda. Cóż to za dzieciątko, musi być paniątko, hej, kolenda, kolenda. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Nie jeden z nas czasem robi jakiś błąd, czasem się zdarza dwa razy pod rząd. Ufa tym, co nie warci ufania, kocha tych, co nie warci kochania.
Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebration. People dancing all night long. Time for presents and exchange and kisses. Time for singing Christmas songs. We're gonna have a party tonight. I'm gonna find up there underneath the mistletoe where this like candlelight. Room is swaying, records playing, all the old songs we love to hear. All I wish that every day was Christmas. What a nice way to spend the year. Niebo dziś pełne gwiazd i znowu blisko tak świąteczny czas. Każdy dzieckiem staje się jak w białym śnie. Wszyscy razem są. Kolejny rok płonie życzeń moc. Każdy tęskni za tym dniem, gdy znowu tyle serc połączy się i niech ożyje w nas świąteczny blask, kiedy pada śnieg z aniołami w tle kolędować chcesz. O, o, święta w nas, o, ty i ja, o, święta w nas, o. Don't cry, snowman, not in front of me. Who catch your tears if you can't catch me, darling? If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way.
A pattern of the water can hold me close, baby. Can hold me close, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I'm Mr. Snow. To that will be freezing, yeah, you are my home, my home from the season. So come on, let's go below zero and half from the sun. I love you forever, we will have so fun. Yes, let's live in North Pole and live happily. Please don't cry no tears, and it's Christmas, baby, my snowman and me. Yeah. My snowman and me, baby.
Grudniowe noce, zimowe noce, Dzieciątko Boże z zimna dygoce, idzie przez pola pokryte szronem, wiatr mu wydzwania wioski znajome. Hej kolenda, kolenda, hej kolenda, to czas, kto grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej kolenda, kolenda, hej kolenda, to czas, kto grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Tyle tych domów i okien, tyle, może go schronią, choćby przez chwilę, może przygarną do serca ludzie, może nakarmią, nim dalej pójdzie. Hej kolenda, kolenda, hej kolendy, to czas, kto grzeje rączęta, kto schronienie mu da. Hej kolenda, kolenda, hej kolendy, to czas, kto grzeje rączęta, kto schronienie mu da.
Wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie.
Na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj, ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko.
Z otchłani ciszy, z mroku dna iskra nadziei w górę gna. I tym, co teraz w morzu łez, najlepsze dziś wypełni się, bo trzeba uwierzyć w to i mocno żyć, bo chwycić w dłonie wiatr. Niech niesie cię przez los twa srebrna nić, gdy w Sercu wiarę masz. Niech cichej nocy biały puch wypełni dobry świat ze snu. I już po prostu wszystko wiesz, najlepsze dziś wypełni się. Ta jedyna z gwiazd w twoich oczach płonie, oby była nam posłańcem dobrych spraw. Bo raz w roku cicha noc, jednej nocy moc. Na czułych strunach gra. Aniołowie moi biali, cośmy się was naczekali. Dajcie wiary tym w potrzebie, pozdrówcie naszych niebios.
Północ już była, gdy się zjawiła nad bliską doliną jasna łuna, którą zobaczywszy i zobaczywszy, krzyknął mocno Wojtek na Szymona. Szymonie kochany, znak to niewidziany, że całe niebo czerwone. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i capy, owce, kozły, stopy zamknione. Na braci zawołaj, niechaj wstawają, Kuba i Mikołaj niech wypędzają barany i capy, owce, kozły, stopy zamknione. Ubożuchna stajenka w nazwie znamię Boże, Jezus zasypia w drewnie, płacze cicho w żłobie. Drewno słucha, zna przyszłość, drewno skrzypi czule. W chwili ostatniej tylko ja Cię przytulę. Pastorałka łemkowska, święte ślady po wioskach, drewno, kamień i chwała. Pastorałka mizerna, jak zapałka zmarznięta, która w sobie się spala, spala.
A więc są święta. Spójrz na ten rok, co w nim zrobiłeś. Zrób kolejny krok. Ważne, że jesteś w ten grudniowy czas. Niech gwiazdy tak płoną, a miłość jest w nas. Więc życzę ci tego, co chciałbyś mi dać. Najtrudniej kochanie, móc lepszą się stać. Zima na ramiona moje spadła, niewinnością białym śniegiem. Pierwsza gwiazda już na niebie i nie ma, nie ma ciebie. Ogień tańczyć zaczął już w kominie, a choinka się zieleni. Serca ludziom opromieni, moje w kamień zmieni. Zima na ramiona moje spadła, niewinnością białym śniegiem. Pierwsza gwiazda już na niebie i nie ma, nie ma ciebie. Śnieg zasypał dzisiaj wszystkie Niewinnością, białym płaszczem twoich śladów nie wypatrzę, nie ma cię na zawsze. Hej, moje góry i doliny widziałyście może dziś, dokąd odszedł mój jedyny. Hej, Bóg się robi, leje, nie ma, nie ma ciebie.
Ciągną, ciągną sanie, góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Bo kopyty lecą skry, hej, lecą skry. Zmarznięta ziemia drży, hej, ziemia drży. Dziewczyna tuli się, hej, tuli się. Kopyta kulig rwie, hej, kulig rwie. I'm traveling home for Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down the line, and it's been so long, but I will be there. I sing this song to pass the time away. Driving in my car, I'm driving home for Christmas. It's gonna take some time, but I'll get there. Top to toe in tailbacks. Oh, I got red lights all around. But soon they'll leave the freeway, yeah. Get my feet on holy ground. So I sing for you, though you can hear me when I get through and feel you near me. I'm driving home for Christmas.
Słuchajcie, przyjmijcie te różyczki, <laughs> przyjmijcie te różyczki jako taki malutki hołd, albo malutkie różyczki, jako wielki hołd dla Was. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy.
Dziękujemy, pani Joanno. Proszę państwa, brawa, brawa!